Iga, w dzisiejszych nominacjach jesteś bezpieczna. Aż 80% widzów zagłosowało, że Twoje zdjęcie jest najlepsze. Dzisiaj nikt nie może Cię nominować. Elizo, właśnie rozpoczynają się nominacje. Kogo nominujesz? Wiktor Nowak i Lilianna Kozłowska. Nominuję Oliwiera Kamińskiego i Liliannę Kozłowską. Eliza Lewandowska i Lilianna Kozłowska. Niestety nie rozmawiamy zbyt często. Daniel Woźniak i Lilianna Kozłowska. Nic więcej nie mam do powiedzenia, nie cierpię ich. Daniel Woźniak i Wiktor Nowak. Moim zdaniem w domu Wielkiego Brata powinny być same kobiety. Wiktor Nowak i Daniel Woźniak. Jestem pewien, że któryś z nich jak najszybciej wyleci z domu Wielkiego Brata. A oto trójka nominowanych uczestników. A więc, kochani, wyniki nominacji już znacie i jak widzicie, uczestnicy nasi wyglądają troszeczkę inaczej, a to dlatego, że Wielki Brat przygotował dla nich wyzwanie starości. Zobaczcie, każdy został przez specjalistów na jeden dzień tego odcinka postarzony do starego, do staruszka, więc zobaczcie, jak oni wyglądają. Nasi kochani siwowłosy, jak widzicie, Oliwier Kamiński był taki dosyć smutny tym po prostu przygnębiony i zobaczymy, jak oni będą się zachowywali tutaj. Eliza Lewandowska już ją łamie. Oni muszą dzisiaj zdobyć się na swoje umiejętności aktorskie i właśnie udawać taką starszą postać. A jeżeli chodzi o głosowanie, no to na pewno mnie zaskoczyli uczestnicy, ponieważ mamy aż trzech nominowanych. Przypominam, jest to Wiktor Nowak, dalej mamy tutaj, proszę bardzo, Daniela Woźniaka i Lilianna Kozłowska, która, słuchajcie, zdjęcie też miała bardzo ładne. Bardzo Wam się podobało zdjęcie Liliany Kozłowskiej, ale ona tylko 8% Waszych głosów dostała. Jeśli chodzi tutaj o Igę Kwiatkowską, którą tutaj stoi, możemy ją troszkę poobserwować. Wydaje mi się, że ona została uchroniona przed eliminacjami, bo naprawdę wiele uczestników chciało na nią zagłosować. A przypominam Wam, że ja po prostu robię to w ten sposób. Uczestnicy głosują na innych z tymi, którzy mają najmniejsze relacje. Tutaj możemy sobie poobserwować naszego seniora Wiktora Nowaka, który, jak widzicie, jest bardzo nieswój, bo jest niebezpieczne zmęczenie, no a jest starszy, więc musi teraz uważać na to, co robi. Więc wziął książkę, więc tak akurat, na spokojniutko. Sprawdźmy, co robi Eliza Lewandowska. Tutaj sobie gada, pogaduje. Włączyli chyba jakąś muzę. Bardzo lubią tańczyć, jak widzicie. Dalej mamy Daniela Woźniaka, który gra w szachy, więc też tutaj bardzo dobrze wciela się w rolę aktorską tutaj starego człowieka. Dalej mamy Natalię Wiśniewską, naszą staruszkę. Zobaczcie, babeczkę pin-up girl, taką tatuażową, naprawdę fajowo wygląda. Dajcie znać, który sim Wam się najbardziej podoba jako stara postać. No naprawdę to śmieszne. Wiktor, jak widzicie, czyta. Liliana Kozłowska gada. Jeśli chodzi o Igę Kwiatkowską, siedzi sobie sama, ale chce dołączyć jak widzicie, do Natalii, żeby sobie z nią potańczyć. A jeśli chodzi o Oliwiera, jest tutaj bardzo zaangażowany w rozmowy, więc takie to są zajęcia naszych staruszków. Najbardziej powiem szczerze, że mi się spodobało, że Daniel poszedł grać w szachy i Wiktor tam jeszcze na siłowni na początku był tutaj w takim stroju staruszek, proszę bardzo, sportowym. Och, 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 trochę zmęczony. Wszyscy są, słuchajcie, tutaj w jak najlepszych nastrojach. Mamy w ogóle bardzo wczesną godzinę, tylko tak jak mówię, Wiktor jest zmęczony ze względu na ten wysiłek fizyczny. Pośledzimy sobie troszeczkę uczestników Domu Wielkiego Brata. Ktoś chyba tu się wybrał w tą stronę. O, w łazience jest, ale to już go nie będziemy podglądać, Oliwier Kamiński. A tak dla przypomnienia pokażę Wam zdjęcie, które wygrało. Jest to właśnie Iga Kwiatkowska. Tak jak mówiłam, właśnie Lilianna Kozłowska miała też dużo lajków, ale nie tak dużo co nasza Iga, więc ona jest bezpieczna dzięki Waszym głosom. Pamiętajcie, żeby wpisywać w komentarzu imię i nazwisko Sima, na który chcecie, żeby odpadł. To jest bardzo ważne. Odpada ten, który będzie miał najwięcej Waszych głosów. Co robi Eliza? Eliza leci czytać, zaraz przed nią idzie Iga, która też idzie do czytania. Zajęcie dla starych ludzi. Jak <laughs> widzicie, to chyba sobie tak wybrali, w ogóle idą podwójnie. <laughs> Dziewczyny bliźniaczki chyba dobrze się zakomplowały. Tutaj nasz senior Wiktor, Wiktorze, Wiktorze. On chyba jest troszkę smutny, że został nominowany. Wydawało mu się chyba, że wiele ludzi go lubi, jednak coś tutaj pokazało. Czy Daniel Woźniak dalej sam siedzi? Tak, nikt do niego nie dołączył, więc mamy rozdzieloną ekipę na górę i dół. Ale jak widzicie, gdzieś nam Eliza zniknęła z tą książką. Chyba się rozmyśliła. Przyszła tańczyć. No nieźle. Śmiesznie w ogóle wygląda w tym stroju, wydaje mi się, Lilianna Kozłowska. Zobaczcie. Strój seniorki i te włosy. Ona chyba wygląda najmłodziej, ale wydaje mi się, że przez tą stylówę. I Iga Kwiatkowska tutaj chciała dołączyć, ale zobaczcie, ona zaczepia tutaj Oliwiera. Czy będą jakieś romanse u naszych staruszków? Kto wie, kto wie. Wiktor Nowak siedzi sam. Nie wiadomo, co on ma ze sobą zrobić. Poprosimy go, żeby sobie nalał drineczka, a niech będzie krągła baryłka i zobaczcie, niech sobie rozmyśla nad egzotycznymi miejscami. O, super. Więc damy mu takie zajęcie, żeby to się chłop nie nudził. Daniel Woźniak dalej w szachy gra. Wiedziałam, że gra w szachy i tutaj leci na dół. Zobaczymy, co on zaznaczył. Tańczyć chce? Okej. A wróciła tutaj Eliza i zobaczcie, sprząta książki. To jest nasza pani sprzątaczka <laughs> tego domu dzisiejszego. A Wiktor sobie, zobaczcie, luka, luka na te różne miejscóweczki, myśli, myśli, ale minę ma taką nie swoją dosyć. I zdobyte umiejętności taneczne Daniela Woźniaka. Czy on pierwszy raz tańczy?
No nie wiem, nie wiem, dajcie znać, czy to wygląda według Was na pierwszy taniec. To jest ulubione zajęcie uczestników domu Big Brothera. Nieważne, czy seniorzy, czy nie, oni kochają tańczyć. Teraz Wielki Brat ma zadanie dla kobiet, jak to za starych, dawnych czasów, na przykład w szkołach dziewczynki uczyły się oddzielnie od chłopaków, było to wszystko rozdzielone, więc mają tutaj kobiety zadanie i będą, słuchajcie, chodź, chodź, chodź tutaj, Eliska, co ty robisz? Będą dziewczyny nam tutaj, nasze seniorki, gotowały i będą przyrządzały wystawny posiłek. Każda z kobiet będzie coś wystawnego przygotowywała, więc tutaj było już wystawne śniadanie, tutaj będzie kolacja z szynką.
Trupaza.
Dobra, poczekamy.
Wes.
I będziemy podglądały nasze kobiety, jak one właśnie radzą sobie z gotowaniem.
Yanka Bamu.
Mamy tutaj Elizę i Natalię.
Zomba Barsha. Wixona Zarspa.
Przyszła do gotowania również Iga się nie zgłasza do gotowania. Dlaczego ona tańczy? Zobaczcie. Mamy tutaj Liliannę, która też gotuje. No niedobrze, niedobrze. Coś tutaj ucieka od tego i poprosimy, żebyś zrobiła kolację z rybą.
Boy Gungane Unsra.
I mamy tutaj krojącą Liliannę.
Donavepi.
Jest, jak widzicie, bardzo zadowolona.
Sam Wakeboard.
Tutaj jest mieszanko, mieszanko, tu jakieś mięcho, jak widzicie.
Kiba Deso.
Zobaczymy, czy jakieś jedzonka będą się powtarzać, bo tutaj zaznaczałam różnie, ale dziewczyny tutaj troszkę się nie kwapiły do tego.
Trip Balapoy, huh?
Te bardzo, bardzo się przykładają do gotowania. A jak widzicie, Lilianna chce gadać. Zagaduje tutaj wszystkich i jako pierwsza do piekarnika podeszła Eliza Lewandowska, bo jako pierwsza też zaczęła robić. O, tutaj rybka. Proszę bardzo. Iga Kwiatkowska bardzo dobrze sobie tutaj radzi, jak widzicie. Zobaczymy później, kto ma największy poziom. Największy poziom to ma tutaj Eliza. Jeżeli chodzi o Natalię, ona musi troszkę poczekać z dokończeniem swojego jedzenia, ponieważ piekarnik zajęła tutaj Eliska, więc czekamy, czekamy. Okej, no i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Zawołałem później naszych mężczyzn do jedzenia, więc fajnie. Hej, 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 ty tutaj robisz to jedzonko, czy nie? Zaraz zobaczymy, czy ona gada. Tak, tak, tak. Brak miejsca, więc może dokupię tutaj dla nich piekarniki. No dobrze, dodatkowe piekarniki zostały tutaj postawione i jako pierwsza podeszła Iga. Natalia tutaj też się wybrała, ona do pieca. I mamy pożar, słuchajcie. Kto rozpalił pożar? O nie! Słuchajcie, zobaczcie. Natalia ratuje Elizę. Mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Jest alarm, ale straż pożarna chyba nam nie przyjdzie.
Agonal.
O kurczę. Zobaczcie, jest usmolona, więc bardzo dobrze, że przeżyła, bo mogło być różnie.
Jeremy? Wade.
Naprawdę nieźle.
Shia?
Dobra, kochana, ty musisz iść się wykąpać, ale kontynuujemy. Musimy udawać, jakby nigdy nic się nie stało. Trzeba zająć się zadaniem od Wielkiego Brata, więc weź sobie kąpiel błotną. <laughs> Myślę, że to będzie śmieszna sprawa. <laughs> Błotko, błotko. Dobra, dziewczyny, wy kontynuujcie to jedzenie, bo jak widzicie, Elizie się to nie udało. <laughs> Nieźle, ale teraz nie widać, że jest siwa przez te czarne włosiska. Dobra.
Kąpiel błotna. Czy ona się w niej w ogóle umyje? Oj kurczę, nie wiem. Zobaczymy. <laughs> Jak to wygląda! Czarno to widzę, co? Nieźle, nieźle. Nie no, musisz się normalnie wykąpać. Wykąp się. Myślę, że to trzeba zrobić. Co to w ogóle założyłaś na głowę? Chciałam się zapytać. O co tu chodzi? Zobaczcie. Jakie świeże, ale jest też ten pożar i tu coś jeszcze z tym brudem. Brudna. Dobra. Dziewczyny, gotujemy. Ja poprosiłam dziewczyny o kontynuowanie jedzenia, bo jak widzicie 15 godzina, a tutaj obiadu jak nie było, tak nie ma, więc dziewczyny powróciły. Oj, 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 uważaj na swój paluch. Tak cię zachwaliłam, a tutaj coś jednak nieuważnie robisz. Zobaczmy, jak radzi sobie Eliza tutaj. Dobra, kąpie się. Później jak wróci, to kazała mi posprzątać te śmieci, które tutaj są. Mam nadzieję, że żadnej spalenizny dalej tutaj nie będzie, żadnych pożarów. Coś za często te pożary w Big Brotherze. To jest bardzo niebezpieczne, bo jak wiecie, oni są zamknięci, nikt tutaj nie przyjdzie, żadna straż pożarna nie przyjedzie ich uratować. Więc słuchajcie, ogień! Kto dotrwał do tego momentu odcinka, niech pisze. Jestem ciekawa, kto uważnie ogląda. Oj, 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 Liliana! Mogłabyś chociaż udawać, że umiesz gotować. Coś nie wyszło. Tutaj proszę bardzo, jest pierwszy posiłek przygotowany. Mamy tutaj kolacja z rybą, jakość kiepska. No dziwnie, dobra, zjedz sobie, zaraz też zawołamy innych simów, ale to poczekamy też na Eliskę. O, już normalnie wygląda, więc spoko, niech ona zajmie się wyrzucaniem tych śmieci i nie będziemy już się chyba prosić o przygotowywanie kolejnego jedzenia, no bo wiecie, będzie troszeczkę niefajnie po tych jej doświadczeniach. Ona jest jeszcze troszeczkę smutna z tego powodu, ale okej. O, tutaj jest ten śmietnik, więc nie da się chyba wywalić. Kurczę, co ja mam zrobić? Sama to wywalę? O, udało się.
Zibora?
Dobra. Cecha samotnika.
Huh?
No dobrze.
Jeremy?
Charakterystyka wesołego Sima. Tu już pierwsze jedzonko jest gotowe. A co z twoim jedzeniem, Lilianna? Aha, ty też rybkę zrobiłaś, dobra. Tutaj jest jakaś pieczeń, która za dobrze to nie wygląda, ale zobaczymy, jak ją wyjmie. A co robią chłopy? Przy okazji zobaczmy. Gadają sobie, zobaczcie, wszyscy razem, jaka integracja. No, panowie, panowie. Fajnie, bardzo mi się to podoba, że razem sobie tutaj baj dużą, jak to się mówi. No, wyciągaj kobieta to jedzenie. Mam nadzieję, że wszystko ok. Zobaczcie, bardzo długo to robi. Jeśli chodzi o kolację z rybą przygotowaną przez Liliannę, jakość jest kiepska, a przygotowana przez Igę też jest kiepska. I sprawdźmy, jak będzie wyglądała ta szyneczka. Musimy ją tutaj przestawić w jakieś fajniejsze miejsce, żeby było ją lepiej widać. Postawimy ją tutaj, zobaczcie, w róg. I jest to jakoś też kiepska, ale dobrze, niech będzie. To jest ryba, przepraszam, oj, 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 to tutaj miałam to wystawić.
Lamina Galpa Watini. Nulip.
O, to jest ta pieczeń szynkowa i jest jakoś normalna, więc Natalia tutaj wygrała te mini zadanko i poprosiłam, żebyś zawołała na wystawny posiłek całą ekipę domu Wielkiego Brata.
Yambila.
Dzwoneczek, w ogóle fajnie wygląda ta nasza staruszka z tatuażami, no nie?
Wow, wegetarianka, zobaczcie, Natalia jest wegetarianką i przygotowała kolację z szynką. Takie oto dał jej wyzwanie Wielki Brat. Więc jak widzicie, jest bardzo smutna, ponieważ jest to naruszenie jej zasad.
Ah, Nopsa.
No, tutaj dowiedzieliśmy się nowej rzeczy. O, i wszyscy przyszli. Mam nadzieję, że sobie tutaj usiądziecie. Chodźcie, siadajcie do stołu, a nie stoicie. O, pięknie, pięknie. Eliska zjadła swoje jedzenie, które przygotowała. A nie, nie swoje. Ktoś jadł. Ktoś na pewno jadł. Może to była Iga. Ale zjedzą jeszcze raz, nic się nie stanie. Zobaczcie, tutaj sobie gada Wiktor razem z Natalią.
Zombie. Yes,
Bardzo nieswoja. No zobaczymy, czy się sika, czy wybierze się jednak do łazienki.
Bibi.
Tutaj ta trójka, w tym dwójka nominowanych. Jak Wam przypomnę, nominowana jest Lilianna Kozłowska, Wiktor Nowak i Daniel Woźniak. No, poprosimy tutaj Was do stołu. Odłączyła się Liliana Kozłowska. Czy tu jakiś romans się kroi między nimi? Tak jedzą blisko siebie. Dziwne, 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 zobaczcie. A! Zniknęli mi, jak to kliknęłam. Ja nie wiem, co to się stało. <laughs> Dobra, dziewczyny tutaj razem koło siebie siedzą. A jak widzicie, Wiktor niestety dzisiaj troszkę się odłączył. Jest chyba trochę smutny z powodu tego, że został nominowany, a tutaj wszyscy świetnie się bawią. Komuś nie smakuje.
Kinnikim.
Elizie?
Umu.
Sprawdźmy. Bardzo nieswoja, ponieważ łazienka. Oliwier Kamiński jest skupiony, tutaj jest samodzielny, niezależny, piękne otoczenie, odczuwa skupienie i tutaj ze względu tego pożaru, tutaj wszyscy w naszym domu te nastrójniki odczuwają. No oprócz, a nie, jest tutaj też strażak, ugaszenie ognia, czyli ona właśnie jako, że ugasiła, zrobiła jeszcze najlepsze jedzenie, więc perfekcyjna pani domu, muszę przyznać. A tutaj, jak widzicie, kamerka ich obserwuje.
Yanabi Baroque.
Zawsze kamerki są w pobliżu.
Ribs Kubi.
Ła, jak ona wygląda! Kobieta! Zobaczcie Wiktora Nowaka. Tak wygląda z bliska nasz staruszek. I jeszcze tutaj zaraz będzie Lilianna Kozłowska. Moim zdaniem Lilianna jakoś najmłodziej wygląda z nich wszystkich. Może przez tą stylówę.
Eva Dick.
Eliza Lewandowska wygląda tak. Daniel Woźniak, siwowłosy nasz. Też w miarę młodo wygląda, gdyby nie te siwe włosy. I mamy tutaj Oliwiera Kamińskiego, który siedzi koło nich. Zmarchy mu się pojawiły. Taki wesoły staruch. O, co tu się stało? Tylko ty to widziałaś. Poszła, słuchajcie, specjalnie na górę, żeby się wysikać. Ciekawe, kto to sprzątnie. Idziesz się wykąpać. Okej, ale przyszła, zobaczcie, miała tam prysznicę na samej górze, żeby się umyć. I poszła tak przez całą kuchnię, żeby wszyscy ją zobaczyli, więc jest to moim zdaniem mega, ale to mega dziwne. Naprawdę, nie rozumiem tego. Wiktor zidentyfikował rybę? Co? Od Lilianny Kozłowskiej? Lilianna Kozłowska dała rybę dla Wiktora?
Bastor.
Czekaj, czekaj. Teraz to zobaczmy.
Nie, oni chyba rozmawiali sobie o tym po prostu. Tak to wygląda. Ten nie lubi słońca w ogóle. Tak się rozdzieliła ekipa. Daniel Woźniak i Eliza gada sobie. Tutaj dwóch chłopów mamy i Liliankę, a Natka wyszła. Przecież wy macie otwarte te łazienki, o co chodzi? Nie wiem, dlaczego nie wchodzą. No. Gdzie ty uciekasz, chłopku? Zobaczcie, do spania idzie. 20 godzina, Wiktor Nowak do spania. Pierwszy odpad. A zobaczcie, wcale nie jest aż tak zmęczony. Piękny w ogóle widok za oknem, no nie? W takim super miejscu mieszkają. Ja wam to pokażę jeszcze. Tylko musimy sobie przejść stąd. Zobaczcie. Widać takie miasta, wieżowce, wszystko. Oni mogą to oglądać, ale nie mogą spotkać się z żadnym innym człowiekiem, bo są zamknięci w domu Wielkiego Brata, więc jest to niezłe wyzwanie i teraz zobaczycie to, jak to wygląda. Po prostu jakiś Hollywood, Las Vegas, Los Angeles. Dajcie znać, jakie miejsce według Was to jest. W tym czasie położyła się też Eliza do spania. No nie wierzę w to. Natalia Wiśniewska się myje. O, i jeszcze Daniel Woźniak też poszedł. Ale Eliza nie położyła się tak do końca spać. Zobaczcie. Nie, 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 nie Eliza, tylko Iga się zdrzemnęła, a później coś ona chce robić. Tańczyć. Zobaczcie, ona myśli cały czas o tańczeniu. Jak chrapie. Kto chrapie? Ktoś musi chrapać tam na bank. Lilianna Kozłowska tu śpi z głową w kanapie. I jeszcze zobaczcie, Natalia Wiśniewska idzie spać od razu. Och, ci seniorzy, tak się wkręcili w tą rolę, że wszyscy chcą spać. Słuchajcie się głośno, chrapanko było jakieś. Dobra. Iga nam wstała, idzie tańczyć, okej. Ten śpi. To on śpi. To Daniel chrapie. A te staruszki moje kochane chrapłaczki. Nie śpi jedynie Oliwier, który idzie do łazienki, choć obstawiam, że też zaraz pójdzie. No, najlepsza w ogóle Iga. Jako że jest nominowana, to ona <laughs> poszła tańczyć, włączyła muzykę na fulla i się obudziła przez to Lilianna. Lilianna, słucha muzy, patrzcie jaka. To jest dobra staruszka. Śpi, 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 go w kanapie wstaje i od razu cyk, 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 cyk. Wiesz, że z muzyczką jesteś powiązany, bo widzimy tutaj nutkę u ciebie. Czy wybierzesz się do spania? Zobaczcie, ja mu nic nie klikam, kliknę sobie na niego kamerkę i co on teraz postanowi? Idzie rozmawiać z Igą, a Iga co robi? Sprzątać chce. Bardzo fajnie, zobaczcie. Dwie kobiety i Oliwier. Co tu będzie się działo? Ale stoi, stoi, zastanawia się, co zrobić. A Lilianna wstała i tańczy i teraz chce jeszcze sobie pogadać z Oliwierem. Czyli widzę tutaj ludzie, którzy jeszcze nie śpią. Bardzo fajnie ze sobą chcą pogadać, spoko. Bardzo, ale to bardzo kochana, zobaczcie, nie dość, że nie jest nominowana, że jest bezpieczna, to jeszcze tutaj sprząta. No super, jestem bardzo zadowolona. Tyle tych garów, naprawdę. Syf tutaj na tym mieszkaniu.
Idzie to myć. Okej. Co robią oni?
Form, huh?
Gadają sobie. Może to jakieś romanse?
Ibadeso. Bonnie Utsapa.
Mi się wydaje, że oni by do siebie pasowali. Dajcie znaka.
Crazo.
Co wy myślicie? Poobserwujmy przez chwilę Igę. Ona tutaj chce iść pogadać do chłopa, ale wstała nam, zobaczcie, Natalia. Ona dalej jest taka nieswoja przez tą łazienkę, no.
Ziffle! Shuna!
Tylko ty tak nie krzycz, bo nam obudzisz tu wszystkich, a oni śpią.
Oh.
Jak widzicie, coraz więcej łóżek będzie pustych już niedługo. Lilianna Kozłowska, zdobyte umiejętność miksologii. No coś ci nie idzie chyba, kobitko. Zobaczcie, przed spaniem drineczkę chce jeszcze sobie zrobić. No nieźle.
A crudes.
Razem rozmawiają. Co ty robisz? Wstajesz, budzisz się, nie wiadomo co chce. Ukryj się przed wszystkimi. No nie wierzę, taka zawstydzona. <laughs> I Lilianna Kozłowska kolejna wybiera się do spanka, jak widzicie, a wstała nam Natka. Natka, co ty robisz? Tańczyć chcesz? Okej. Natka wariatka, zsikana kobieta, staruszka, tatuażystka. Tańczy sobie po wstaniu, 23:45, a co? Jest jeszcze mega rozbawiona i jest... Odczuwa chęć do flirtów. Uuu, la la. Tu rozmowa dalej trwa, ale Natalia jednak się wycofała i idzie do spania, jak widzicie, po tutaj tej mince. Ale co to jest? To jest drzemka w rytmie disco. No nie wierzę. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty chcesz iść spać? Myślałam, że ona chce się położyć tutaj spać do Elizy. To już w ogóle bym zwątpiła. Aha, na kanapę, na którą? Tutaj? Zobaczcie, ona nie wie, co ze sobą dzisiaj zrobić.
Utsul.
Chyba źle się czuje w tej roli.
Faribi Ugh.
Jakiś brud mówi, że tutaj jest, ale ja nie widzę żadnego brudu. Drzemka w rytmie disco, pozdrawiamy. O, czekajcie, czekajcie. Co ty robisz? Porozmawiać z Igą? Ale ona idzie spać. No zobaczymy. Aha, on stoi, on czeka biedny na nią. Jak on chyba zakochany, no nie wiem. Dobra, więc mamy jednego sima nieśpiącego. Co on zrobi? No i wybiera się do spania już tutaj nam na stojąco praktycznie przysypia, bo naprawdę tej energii ma bardzo, bardzo, bardzo mało. Więc kochani, ja przypominam, kto jest nominowany. Nominowany jest Wiktor Nowak, który śmieje się przez sen. Nominowana jest Lilianna Kozłowska i nominowany jest Daniel Woźniak. Piszcie w komentarzu osobę, którą chcielibyście, żeby odpadła w kolejnym odcinku. A bezpieczna dzięki waszym głosom jest Iga Kwiatkowska. Dziękuję za oglądanie. Łapka w górę, dzwoneczek i subskrypcja, żeby nie ominąć kolejnego filmu. A ten idzie jednak do wanny zdrzemnąć się, więc do zobaczyska. Buźka, pa pa!